Gabrysia.
Cześć Gabrysia, Kacper.
Ogólnie słyszałam, że lubisz podróżować, więc mam dla ciebie trochę prezent mały.
O!
Proszę. I ogólnie to prowadziłam mini disco dla dzieci, więc uznałam, że nauczę cię małego tańca dla dzieci.
Okej. Małe tańce.
Ej, przed chwilą oglądam cycki, a teraz dziewczyna go uczy tańca dla dzieci. <laughs> Jakby jest, jest kontrast duży.
Mega kontrast, stary.
Tak.
Nie wróżę sukcesu niestety.
Nie wróżę, nie wróżę.
Ja znam tą piosenkę, widzisz, bo jakby to w hotelach jest ta piosenka.
Czekajcie, może się rozkręci.
O Jezu, nie.
No.
Jesteś za dobra, jesteś za dobra.
No jestem za dobra.
Chciałabyś mieć dzieci?
<laughs> Jakie kurwa dziwne pytanie na pierwszej randce.
Wiem.
Więc mam dla ciebie zagadkę.
O Jezus, dobra.
Krowa stoi na granicy czesko-francuskiej.
Czesko-francuskiej?
Do którego kraju należy krowa?
Nie ma z granicy czesko-francuskiej.
Przechodzisz dalej.
Dobrze.
Podoba mi się, podoba.
No.
Myślę, że Kacpi jesteś bardzo delikatny póki co.
A co mam robić?
Nie, nie, dobrze, dobrze.
Nie, jest dobrze.
No wszystkie przepuszczasz na razie.
Tylko wiesz, trzeba też jakieś odrzucić, nie?
Nie czuj presji, Kacper. Jak ci się podobają wszystkie, to przepuszczaj wszystkie.
Bez presji, bez